Cześć, witajcie na moim kanale. Z góry sorry, że tak mnie dawno nie było, ponieważ telefon mi się zepsuł o ten, no i długo go nie używałam, ponieważ też miałam nowy. I się zajmowałam głównie tym nowym, ten sobie leżał zakurzony. No i sorry z góry za oświetlenie, ale jest bardzo jasno i tak trochę pet shopa nie widać. No teraz może trochę widać. Dobrze, nieważne. I dziś chcę Wam pokazać moje pet shopy, które do mnie doszły. Znaczy no, moje nowe pet shopy. Zacznijmy od tych ładniejszych. No to z tych ładniejszych to są dwa jamniczki. Pierwszy to jest taki, jest to niestety fake. No jest ładny. Mam dziurkę, no i białą rurkę. Dobra, nieważne. Kolejnym pet shopem jest to moje marzenie od wielu lat, ale niestety też to jest fake. Ma on dziurkę i też białą rurkę. No ale głównie to się z nich cieszę. Yy, dlatego bo to są <laughs> jamniczki. <laughs> Dobra, nieważne. Yy, kolejnym pet shopem jest to taka wydra. Yy, ona tak się prezentuje. Ma ona dziurkę i ma przezroczystą rurkę, ponieważ jest oryginalna. Kolejnym pet shopem jest to taki oto słodki konik. Jest to ten niebieski konik. Tak on się prezentuje, ma on siodło i dziurkę i jest to też oryginał i ma też również taką y, przezroczystą rurkę. To mi się każdy przewraca z tych pet shopów. Y, teraz pet shop, którego jeszcze nigdy nie miałam, tak jak tą czwórkę. To jest taki oto słodki chomiczek. Może to być taki, taki brat yy, taty Zbycha. Ma on dziurkę, jest on też oryginalny i może zobaczycie, że to jest przezroczysta rurka. No. Więc tak, jest piękny. Taki słodki, takie słodkie przymrożone oczka. Yy, kolejnym pet shopem jest to taki, którego już miałam, ale się za niego wymieniłam. I no nie jest to aż taki nowy, no ale skoro już go po raz, no nie wiem, drugi mam w swojej kolekcji, no to go przedstawię. Jest to Piotr. Mam tym razem czerwony magnesik i chyba przezroczystą rurkę, no chyba tak. I osta... nie, yy, przedostatnim pet shopem jest to ta wróżka pet shopowa. Mi się średnio podoba, nie podoba, bo yy, pod, Ma tutaj, mm, nie ma tutaj tych czułek. Jest ona trochę pobrudzona. No i te skrzydło trochę jej się, no wiecie, tak ułamało. No i nie jestem zbytnio z niej szczęśliwa. Ma ona taką dziurkę. No i rurki nie ma. Tylko ma takie kółko czy coś. I ostatnim już pet shopem, z którego też strasznie się cieszę, jest to taki oto piesek. On jest taki cute. Ma tutaj napis L P S. I to jest L P S. Tak on się prezentuje. Ma on dziurkę i przezroczystą chyba rurkę. No nie wiem. Tak, przezroczysta. Oj. Tak się prezentują moje nowe pet shopy. Jeżeli odcinek Wam się podobał, oczywiście zostawcie subskrypcję na moim kanale. No i głównie to dobijamy do stu subskrypcji, ponieważ to jest mój taki limit, o którym zawsze marzyłam. No, marzyłam o więcej subskrypcji. Ale to już by było na tyle. Pa!